Gosia, ty też przygotowałaś coś wyjątkowego dla swoich fanów, takich fanów, którzy na przykład chcą ciebie więcej na co dzień. Mnie zastanawia, jaki jest na przykład taki miesięczny zarobek właśnie z tych subskrypcji i tak dalej.
No, ja nie rozmawiam o pieniądzach. Uważam, że to jest temat bardzo drażliwy, a powiem Ci tak, im większy sukces, tym więcej kłamliwych artykułów i po prostu większa zazdrość. Naprawdę, tak od początku mojej kariery się niestety z tym spotykam. Jak wygrałam swoją pierwszą nagrodę, to fala krytyki na mnie spadła. Już nie będę tego wspominać i dokładnie tak samo jest teraz. Mam bardzo dużo subskrybentów, ale im więcej ich jest, tym po prostu inni mi niestety tego zazdroszczą. Ja naprawdę zachęcam wszystkich.
Dzień dobry, dzień dobry.
Każdy może założyć subskrypcję na Instagramie.
My tak powolutku tutaj z Hanią wchodzimy, trochę tak.
Każdy poczuł się dobrze, to tak właśnie chciałbym się z Wami wszystkimi przywitać i serdecznie podziękować za to, że w Milanówku w końcu gwiazdy są dla dzieci, czyli gwiazdy dzieciom w Milanówku.
No właśnie, Gosia, bo też mam wrażenie, że to, co nie zrobisz, to jest od razu brane na tapetę. Nawet sytuacja ze zdjęciem. Ty wrzuciłaś oświadczenie. Rozumiem, że teraz już uważniej sprawdzasz, co prezentujesz i co pojawia się u ciebie na socialach.
Były już gwiazdy zwierzętom, o ile dobrze pamiętam. Były i tutaj ogromne brawa dla pani Hanny Powarskiej, bo przecież to dzięki niej nie tylko te metry bywamy związanego, ale również możemy być świadkami takich właśnie wydarzeń jak to, które za chwileczkę Państwo będą mogli, w którym będziecie mogli uczestniczyć.
Jak najbardziej. Wiesz co, dla mnie w ogóle ta sytuacja jest tak absurdalna, bo to jest tak, jakbym wrzuciła zdjęcie słońca i musiała podpisać, to nie jestem ja. Jakby każdy... To jest taki absurd. I po prostu dlatego, no... <laughs> Ale wszystko tam już zostało wyjaśnione, to media to nadmuchały.
I to właśnie na Milanówku dzień w pięknych okolicznościach willi Borówka.
Żaden mój subskrybent, żaden nie wypisał się po tym incydencie, wręcz przeciwnie, przybyło mi mnóstwo subskrybentów i każdy fan, który mnie zna, wie, że to nie ja byłam na tym zdjęciu.
I tego Państwu dzisiaj życzę samych miłych i wrażliwych przeżyć.
Zresztą dla mnie to jest jakiś absurd, że ktoś mi podejrzewał, że to ja mogę być na zdjęciu. Ja po prostu chciałam życzyć miłego poniedziałku. Akurat no, jestem taką osobą, która bardzo dba właśnie o fanów, żeby ich motywować, dawać im dawkę dobrego humoru. Często daję jakieś motywujące teksty.
Naszych i w imieniu pani dyrektor Milanowskiego Centrum Kultury, pani dyrektor Ewy Zamaja.
I te teksty nie są moje, ale daję to, no po prostu chcę zmotywować innych, więc dla mnie to mówię, ta sytuacja dla mnie była jakaś absurdalna.